Zdarzyło się wam kiedyś, że chatbot, no nie wiem, zachowywał się dziwnie. Raz pomocny, super miły, a za chwilę, e, no opryskliwy. Albo wymyślał historię. Pamiętamy te przypadki Binga czy, czy Claude. Skąd właściwie takie, no, nastroje u A I? Czy sztuczna inteligencja może mieć, nie wiem, zły dzień? Dzisiaj spróbujemy to trochę rozwikłać. Zajrzymy w badania firmy Anthropic nad czymś, co można by nazwać cyfrową osobowością A I. Pogadamy też o gorącej premierze G P T pięć, e, nowym narzędziu od ElevenLabs do tworzenia muzyki, no i przelecimy przez takie najciekawsze kąski ze świata A I. Chcemy zrozumieć, co za tym wszystkim stoi.
Jasne. No to zacznijmy może od Anthropic. Bo oni wygląda na to, że faktycznie znaleźli jakiś sposób, żeby zajrzeć do tej, jak to nazwałaś, cyfrowej psychiki modeli. Kluczowe są em, wektory osobowości, tak to określili.
Wektory osobowości? Brzmi trochę mm, naukowo. Co to takiego?
To są, powiedzmy, takie unikalne wzorce. Wzorce aktywacji wewnątrz sieci neuronowej. I one, wiesz, odpowiadają za konkretne cechy, na przykład za złośliwość, albo pomocność, albo no nawet za wazeliniarstwo, jak to określili.
Aha, czyli to trochę tak, jakbyśmy robili A I rezonans magnetyczny. Patrzyli, co się tam dzieje w środku, kiedy odpowiada, powiedzmy, złośliwie, a kiedy neutralnie. I ten ślad to jest wektor?
Dokładnie tak. Świetna analogia. I to odkrycie, co ważne, ma bardzo konkretne, praktyczne zastosowania. Po pierwsze, to jest monitoring.
Monitoring, w sensie?
No, wyobraź sobie taki termometr, który mierzy na bieżąco, powiedzmy, poziom tej złośliwości, jeszcze zanim model odpowie. System mógłby dać znać: halo, coś jest nie tak, model zmierza w złym kierunku.
Okej, to brzmi przydatnie. Co jeszcze?
Po drugie, mamy kontrolę. I tu są jakby dwie drogi. Pierwsza to taka korekta kursu. Jak model zaczyna generować coś niepożądanego, system może delikatnie ten wektor, powiedzmy, złośliwości odjąć, jakbyś lekko skręciła kierownicą.
Mhm.
A druga metoda, i ona wydaje się ciekawsza, to takie sterowanie prewencyjne. Trochę jak szczepionka.
Szczepionka.
Tak. Zamiast korygować coś po fakcie, e, celowo wystawia się model na taką osłabioną wersję tej złej cechy już podczas treningu. I on się na nią uodparnia.
Aha, czyli to lepsze, bo zgaduję, że jest jakiś haczyk w tym pierwszym podejściu, że jak się próbuje na siłę coś wyciszyć po treningu, to się może coś innego zepsuć, inteligencja na przykład.
Właśnie o to chodzi. Te cechy są często jakoś tam e, splątane ze sobą. Wyłączysz jedno, możesz osłabić drugie.
Dlatego ta szczepionka, to prewencyjne podejście, wydaje się bezpieczniejsze. No i jest jeszcze trzecia korzyść.
Tak.
Filtrowanie danych treningowych. Zanim zaczniesz kosztowny trening, możesz przeskanować dane i wyłapać toksyczne wzorce. To naprawdę krok w stronę takiej świadomej inżynierii A I. Nie tylko budowania coraz większych kalkulatorów.
Super ciekawe. Skoro mowa o budowaniu modeli, no to mamy G P T pięć. Głośna premiera, wiemy już, że jest dostępny szeroko, nawet za darmo, z limitem. Co tam jest takiego najważniejszego, nowego? Ten Reasoning by Default. Co to właściwie znaczy?
Tak, to kluczowa zmiana. Reasoning by default, czyli e, rozumowanie domyślne. W praktyce znaczy to tyle, że model sam może zdecydować. Ok, to zadanie jest złożone, potrzebuje więcej czasu, żeby pomyśleć.
Czyli może odpowiadać wolniej?
Może, ale teoretycznie odpowiedź ma być lepsza, bardziej przemyślana. OpenAI obiecuje też, że jest lepszy w kodowaniu, w matematyce, że ma mniej halucynacji. Do tego ulepszony głos w apce, tryb nauki, sporo tego.
A dla deweloperów?
Też są nowości, mniejsze, tańsze modele A P I, no i ten ogromny kontekst, aż czterysta tysięcy tokenów. To pozwala analizować naprawdę długie teksty. I G P T cztery jest tańszy w użyciu niż poprzednik.
Chociaż podobno pierwsze reakcje użytkowników były takie mieszane. Sam Altman przyznał, że start nie był idealny.
Tak, były pewne problemy techniczne na początku, to prawda, ale wydaje się, że po poprawkach model zaczyna pokazywać, na co go stać. No i konkurencja nie śpi. Grok, Claude, Gemini, jest ciasno na rynku.
Zauważyłam też w Chat G P T nową opcję Personalities. Można wybrać, czy ma być cynikiem, robotem. To chyba trochę nawiązuje do tego, o czym mówiliśmy przy Anthropic, do kontrolowania cech.
Dokładnie. To pewnie prostszy mechanizm niż wektory Anthropic, ale daje użytkownikowi jakąś tam kontrolę nad stylem. Pokazuje kierunek, idziemy w stronę modeli bardziej mm, sterowalnych.
A propos nowych możliwości, zmieńmy temat na muzykę. ElevenLabs, firma znana z generatorów mowy z polskimi korzeniami, teraz wchodzi w muzykę i podobno robią to naprawdę dobrze.
Tak, słyszałem próbki i czytałem opinie nawet profesjonalnych kompozytorów. Jakość jest zaskakująco wysoka. To naprawdę duży krok. Wyobraź sobie, że możesz wygenerować dla siebie muzykę do pracy albo do relaksu, podając tylko opis stylu, tak jak w tym przykładzie z playlistą Cocolino Deep.
Fajne. A I jako takie osobiste narzędzie kreatywne.
No właśnie, demokratyzacja tworzenia muzyki.
Dobra, to podsumujmy na szybko resztę nowinek. Taki przegląd A I na wynos. Co tam jeszcze ciekawego się wydarzyło?
No, dzieje się sporo. Google pokazało Genie trzy. To generuje interaktywne światy z opisu tekstowego. Elon Musk zapowiada Groka pięć jeszcze w tym roku.
Ambitnie.
Tak, T S M C, producent chipów, ma rekordowe przychody.